Cześć, tutaj Marcin, witam w kolejnym odcinku z Football Manager dwa tysiące dwadzieścia dwa. Jeśli nie zapomnieliście, no to dajcie lajka, e, subskrybujcie albo dislajkujcie, komentujcie w komentarzach, e, tak jak to zrobił pan Michał czy ta, pan Patryk. E, I co, lecimy z, z koksem, powiedzmy. E, z, po meczu z Lechem mieliśmy fajną serię, wygrywaliśmy mecze, no i przytrafił się mecz niestety z Wisłą Kraków, który aczkolwiek naszej przewagi przegrywamy jeden do zera. No dobry, dobry to był, dobry to był mecz z naszej strony, aczkolwiek no też mieliśmy te akcje, ale jakieś, jakoś one nie były takie super. Błaszczykowski dośrodkowanie do Patryka Sokołowskiego, który w czterdziestej pierwszej minucie zamienił ten strzał na bramkę i przegrywamy z Wisłą Kraków u siebie niespodziewanie jeden do zera. To jest nasza druga porażka w sezonie. Wcześniej pięć jeden z Cracovią, jeden zero z Wartą Poznań, jeden do zera z Radomiakiem. Później po tym przegranym meczu z Wisłą Kraków gromimy Górnika Łęczne pięć do jednego, wygrywamy z Cracovią dwa do zera w Pucharze Polski, jeden do jednego. Następny nieoczekiwany rezultat z Wisłą Płock i wygrywamy w ostatnim meczu z Jagiellonią, w meczu, w którym przegrywaliśmy jeden do zera po szybkiej bramce Jesusa Imaza w czwartej minucie, ale później Piotr Parzyszek chyba po raz pierwszy w drużynie Pogoni za czasów mojej kadencji, powiedzmy, no strzela dwie bramki w jednym meczu w dziewiątej i szesnastej minucie. Kacper Kozłowski podwyższa wynik na trzy do jednego, wynik, którym kończy się ten mecz. Gramy z Legią Warszawa teraz w kolejnej, w następnej kolejce. Miało tego meczu nie być, ale bo miał być mecz z Rakowem, ale może też mecz z Rakowem będzie. No mecz, jeśli spojrzymy się na tabelę, mamy sześć punktów przewagi nad Wisłą Kraków, siedem punktów przewagi nad Rakowem i osiem punktów przewagi nad Lechem. No Legia już w ogóle się nie liczy w tej rywalizacji tutaj. Do końca zostało tylko pięć kolejek, a więc, a więc no, no Legia od, odpada. Jesteśmy tylko my, Wisła, Kraków, Raków i Lech. No i po prostu trzeba ten mecz wygrać. Jeśli chodzi o Puchar Polski, tak jak widzieliście wcześniej na, w kalendarzu, w meczu finałowym będziemy grali z Lechem Poznań.
Z Lechem Poznań no, będzie na pewno ciężki mecz. Mecz odbędzie się drugiego maja, a więc za około dwa tygodnie od tego momentu. Tak, tak jak widzicie, Legia Raków, później gramy we finale na Stadionie Narodowym z Lechem Poznań, a my szybko przechodzimy do meczu z Legią, który będziemy grać u siebie. Jeśli chodzi o właśnie tą walkę o mistrzostwo, która tutaj według no, tych wiadomości nabiera rumieńców, jesteśmy na pierwszym miejscu, wiadomo, w naszym no, jeszcze kalendarzu czeka nas Legia, Raków, Śląsk, który jest czternasty, Lechia, Bruk-Bet, czyli no, dwóch rywali mamy takich słabszych, trzech rywali takich, no jeden rywal taki średni i dwóch rywali takich mocniejszych, Wisła Kraków z Wisłą Płock, Cracovią, Jagiellonią, Radomiakiem, Wartą Poznań, Raków Częstochowa, który jeszcze z nami będzie grał, a także z Górnikiem Łęczna, Cracovią i Zagłębiem Lubin, a także w ostatniej kolejce spotka się z Lechią. No oby do tej ostatniej kolejki nie doszło, tylko żebyśmy wcześniej zostali mistrzem i chyba najłatwiejszy kalendarz ma Lech Poznań, który no będzie grał z drużynami średnio średniej tabeli i tej tabeli no poniżej tego miejsca dziesiątego, a więc no taki kalendarz Lecha najłatwiejszy z tego się wydaje, no ale po prostu trzeba grać, trzeba wygrywać i tyle. Lecimy już na meczyk, tak jak mówiłem, z Legią Warszawa. Co tym my tutaj mamy? Nic takiego jakiegoś ciekawego, oczywiście przeciwnicy, instrukcje nasze, takie, które już mamy tam za, zaplanowane. Nie może zagrać Kamil Drygas, no niestety dostał żółtą kartkę w ostatnim meczu i to była żółta kartka, która no niestety powoduje to, że jest zawieszony w tym meczu. Na jego pozycję oczywiście wejdzie albo Maciek Żurawski będzie grał na tej pozycji, albo będzie grał na pozycji Kozłowskiego, to też się tak zastanawiam, albo nawet Kacper Smoliński wejdzie, wejdzie na tą pozycję, nawet chyba Smolińskiego. No dobra, niech będzie, niech będzie grał, niech będzie, że gra Kozłowskiego, zamienimy na pomocnika, no niech będzie tak. Czyli w naszym składzie Mata, po lewej stronie obrony Kostas i Seweryś, no Seweryś, a właśnie, no zapomniałem, już, już by był błąd, już by była pomyłka. Wilosz będzie grał jako obrońca grający piłką, Seweryś oczywiście na ławkę rezerwowych za Jędrzeja Górala. Mata na lewej stronie, Wilusz z Kostasem na środku obrony, Stolarski na prawej. Zech jest już w pełni siły, a nawet wpuścimy Zecha, niech będzie, że Zech będzie grał na prawej obronie. Kamavuaka, bo niestety nasz Kamil, Dąbro, Kamil Dąbrowski, już mi się pieprzy wszystko. Nasz piękny Damian, Damian Dąbrowski, nie Kamil, no niestety kontuzja, która uniemożliwia mu grę już w tym sezonie. Zerwanie więzadeł kolanowych, niezdolny do gry między sześć tygodni a dwa miesiące, czyli no niestety nie zagra w tym sezonie. Kozłowski, Żurawski, tak jak widzieliście, na, na środku pomocy Kowalczyk, Grosicki jako odwróceni skrzydłowi i Parzyszek w ataku. Gramy oczywiście ofensywnie, standardowa, nawet podwyższymy linię w tym meczu, bo gramy po prostu u siebie, a więc wyższa linia defensywy, znacznie wyższa linia nacisku. Lecimy z meczykiem z Legią Warszawa. Jesteśmy już w prezentacji tego meczu, no z Legią Warszawa gramy właśnie na naszym stadionie. Tak jak widzicie, no Artur Boruc w bramce Legii. Jesteśmy pierwsi, Legia na piątym miejscu, no walczy o honor jakiś tam, który no już po tych dwóch latach, kiedy była mistrzem, trochę się tam chyba zatracił, no zawodnicy chyba zmęczeni są wygrywaniem tych pucharów, tych mistrzostw. Pierwsza minuta meczu. Zachęcamy oczywiście nasz zespół. Lecimy z meczem. Dziesiąta minuta, jeszcze jakoś nic się, nic się tam nie dzieje. Mamy dwie akcje, ale to jakieś dwie słabe akcje. Dośrodkowanie Luis Mata, dośrodkowanie, strzał, ale troszkę tylko obok słupka ta sytuacja. Kolejne dośrodkowanie Luis Mata, dośrodkowanie, ale już teraz Kostas się nie myli. No chyba podziałały te porady pana Michała i pana Patryka w komentarzach. No <laughs> zawsze miałem tak ustawione, bo na krótki słupek zawsze gram, jeśli chodzi o rzuty rożne. No i tym razem Kostas się nie myli. To chyba jego pierwsza albo druga bramka, albo trzecia może, no w tym sezonie z rzutu rożnego, którą strzela. No jakoś, nie wiem, czy mu nie wychodziło, czy coś tam, no ale no nie strzelał tych bramek dla mnie, tak jak to właśnie ci panowie komentowali pod filmami. Stipica, kolejna nasza akcja pod koniec pierwszej połowy na lewą stronę do Luisa Maty, który świetnie ostatnio gra. Kowalczyk do Kozłowskiego, Kozłowski na lewą stronę, ale złe te podanie Bardzo nawet złe. Zech już z żółtą kartką pędzi, mija nawet Kostasa na, na lewą stronę, myli się tam Johansson, jest Kowalczyk, podanie do Parzyszka, Parzyszek strzela, ale odbija się piłka od obrońców, nie wpada jednak do bramki. No, mamy przewagę w tym meczu, no Legia. No właśnie to jest to, co jest w ogóle dziwne w tej wersji Football Managera. Nie wiem, no mi się wydaje, że to się musi coś zmienić, bo na przykład kiedy grałem w lidze angielskiej przeciwko Chelsea, czy tam jakimś lepszym drużynom, oni nie mieli żadnego strzału na bramkę, tak jak teraz Legia. No też zależy, no wiadomo, no liga angielska, a tutaj no liga polska. Ale te lepsze drużyny yy, ligowe nie miały żadnego strzału na bramkę, tak jak właśnie wam mówię. Tutaj Legia z Chelsea często grałem, yy, kiedy byłem w Newcastle, i Chelsea na przykład nie miało żadnego strzału do przerwy i w ogóle w całym meczu miało dwa albo trzy na bramkę yy, a i z pięć no w ogóle w całym meczu, czy Liverpool, czy Manchester United, no to nie, nie, nie wiem, o co tu chodzi. Nie wiem, czy to tak samo będzie w innych ligach, na przykład francuskiej, czy niemieckiej, czy, czy tam jakiejś portugalskiej, no ale to troszkę dla mnie jest dziwne. No nieważne. Taka, taka mała uwaga. Kostas w dwudziestej minucie pokonuje bramkarza Legii Artura Boruca. Prowadzimy jeden do zera. Zaczynamy już szybko drugą połowę. Na razie wiem, że możecie zagrać o wiele lepiej, bo już graliśmy o wiele lepiej. Ale Legię ładnie ciśniemy tutaj, tak jak widzicie na tym obrazku. No, najczęściej gra toczy się w strefie tych szesnastu do trzydziestu metrów Legii Warszawy, a więc no dobrze, dobrze ich tam ciśniemy, powiedzmy, no tak. Dobra, Parzyszek niech zajdzie, bo nie wychodzi mu ten mecz, tak samo jak Maćkowi Żurawskiemu, a więc zmienimy go za Kacpra Smolińskiego, do tego jeszcze wejdzie Łęgowski za Kamavuakę, może coś będzie, no nie ma jakichś tam statystyk w tym odbiorze piłki, no ale świetnych, ale i tak dobrze, dobrze się do tego grania nadaje. No wiadomo, potrzebujemy zawsze na początku każdego save'u jakichś trzech dobrych pomocników, z których dwóch będzie miał ten odbiór piłki jakiś tam na poziomie. Paweł Stolarski wejdzie za Benedykta, który już z żółtą kartką dosyć długo gra, i jeszcze do tego wpuścimy może Michała Kucharczyka, bo po prostu Kamil Grosicki pada już z nóg, a więc takie zmiany. osiemdziesiąta minuta meczu. Stipica do Wilusza. Wilusz pędzi już z piłką, ten nasz obrońca grający piłką. Teraz złe podanie. Kowalczyk na lewej stronie. No, Kowalczyk znowu się myli. No niepodobne to do niego, no ostatnio bardzo dobrze grał. Tymczasem chyba jakiś mały spadek formy.
Akcja Legii, wybijamy piłkę do Zachowicza, Zachowicz podaje do Kucharczyka, Kucharczyk jest, Kucharczyk strzela gol! I jest dwa do zera, osiemdziesiąta pierwsza minuta, no to chyba przypieczętujemy tę, tą bramką zwycięstwo w tym meczu. No ładne podanie Luki Zachowicza, no wyszedł tam zza pleców Mladynowicza, Kucharczyk ładnie strzela i pokonuje Artura Boruca. dwa do zera prowadzimy w tym meczu. Teraz akcja szybka, no nie podoba mi się to, ale no jest akcja Legii, Nawrocki do Ślisza, Johansson po prawej stronie mija Kowalczyka, ale Kostas ładnie podaje piłkę do Stipicy z głowy. Luis Mata po lewej stronie, znowu jakoś piłka nam ta ucieka. Niepodobne to do naszego zespołu, który, no dobrze graliśmy, dobrze pilnujemy tej piłki, podanie do Emreli, Emreli strzela, ale myli się w tej sytuacji obok prawego słupka bramki Stipicy. Osiemdziesiąta piąta minuta, Luis Mata z autu. No niestety nawet z autu już nie potrafimy dobrze rzucić. Kolejna akcja Emreli, jest Kostas, ale strzela Emreli, no nie wiem, czy był spalony, czy nie było, ale chyba raczej nie było. Ładnie wyszedł Emreli zza pleców, to chyba Kostasa było. No zza pleców Kostasa tym razem się nie myli, no w ogóle. Nie mieliśmy szansy przy tej bramce. Panowie, zachęcamy was, bo kaszanka przy tej akcji zostawiliśmy zawodnika samego i właśnie tak to się to kończy. Dobra, zmiany. Zmian już nie możemy zrobić. Prowadzimy w tym meczu. Tymczasem strzał Macieja Wilusza <laughs> znowu z rzutu rożnego. No te rzuty rożne to są w ogóle za bardzo O P. I no na krótki słupek. Jeśli ktoś tam dobrze podaje, a ktoś tam dobrze albo le- troszkę lepiej tylko gra z głowy, no to tak to się to kończy. No i tak, mecz, w którym Legia miała, miała troszkę tych e, sytuacji. E, strzela nam jedną bramkę, ale no my strzelamy trzy. Wygrywamy w tym meczu, czekamy na mecz Wisły Kraków, Lecha i Rakowa i zobaczymy, czy tym drużynom udało się wygrać, bo jeśli nie, to będziemy coraz bliżej mistrzostwa. O to, o co nam najbardziej chodzi po, odpad- po odpadnięciu z tych europejskich pucharów. Tak jak widzicie, Wisła Kraków wygrywa z Wisłą Płock swoim imiennikiem, a więc Wisła dalej w pościgu za naszą drużyną.
No i tylko sześć punktów przewagi na cztery kolejki przed końcem sezonu. No zobaczymy, jak to będzie. Wisła w kolejnym meczu będzie grała. Kliment strzelił trzy bramki, no też dobry, dobry napastnik. Pierwszy skład, ostatnie mecze Wisły, teraz z Cracovią derby będą grali, no <laughs> będzie zacięty mecz, może nam Cracovia coś pomoże, aczkolwiek no nie liczymy na pomoc nikogo, my jesteśmy, w ogóle lecimy po swojemu w, ty, w tej, w tej lidze i po prostu chcemy wygrać jak największą ilość spotkań i tym przypieczętować sobie te mistrzostwo. Dobra, jesteśmy już po tej właśnie dwudziestej dziewiątej kolejce, trzydziestej. W ostatnich czterech kolejkach Lech, nie Lech, tylko Raków, Śląsk, Lechia, Bruk, Better, Malica, tak jak widzieliście. W następnym meczu będziemy grali z Rakowem Częstochowa, ale my spotkamy się we finale Pucharu Polski z Lechem Poznań, a więc oczekuję jak największej liczby no, widzów, powiedzmy, w telewizji, a także przed monitorami, a więc lajkujcie, dislajkujcie, subskrybujcie i widzimy się na meczu finałowym z Lechem. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!